Świat Rembrandta to jest również obszar Pacyfiku, Oceanu Indyjskiego, Atlantyku, wielkich mórz i oceanów, a jednocześnie nowych, cały czas poznawanych kontynentów. To jest świat Kompanii Wschodnioindyjskiej. Od przylądka Dobrej Nadziei aż po cieśninę Magellana, z całą sferą wielkich wysp indonezyjskich, z Molukami, z pobrzeżem Chin. I to jest również trasa Kompanii Zachodnioindyjskiej, czyli Afryka i oba kontynenty amerykańskie. To jest świat poszerzających się raptownie, niezwykle szybko horyzontów, nowych ludzi, nowych kultur, nowych obszarów, białych plam, które nagle zaczęły się zapełniać. W to wszystko wchodzi dynamicznie Holandia, Niderlandy, świat mieszczaństwa, obszar produkcji rzemieślniczej, ale również już i przemysłowej, i również produkcji artystycznej. Liczba artystów, malarzy, rzemieślników idzie w dziesiątki tysięcy. Haarlem, Lejda, Amsterdam, dziesiątki małych i średnich miasteczek wypełnione ludźmi produkującymi dobra luksusowe. I na to wszystko jest zbyt. A oprócz tego produkcja idzie daleko i stamtąd są przywożone korzenie, przywożone są rzadkie minerały i również ludzie. Ta osmoza, ta wymiana idzie w obie strony. Temu służyły takie statki jak ta Batavia z 1628 roku. Słynny okręt przemierzający oceany po to, żeby z jednej strony poszerzać rynki zbytu, a z drugiej strony jest to świat odkrywców.
Mieszczaństwo, bogaty patrycjat miast holenderskich, to jest również ciekawość tego nieznanego. To jest skłonność do ryzyka i do inwestowania kapitału. Batawia świadczy o tym najlepiej, bo w lukach, które były wypełnione korzeniami, bawełną i minerałami, przywoziła również bogactwo i marzenia wszystkich tych, którzy zapełniali ulice Haarlemu. Świat Rembrandta to jest również świat średnich i bardzo kiepskich rzemieślników od sztuki. To jest także ta grupa ludzi, którzy żyli z wymiany, czy sprzedaży, czy pośrednictwa wszelkiego rodzaju kunsztownie wykonanych dzieł. I to jest przedmiot tej wystawy. Wystawa Świat Rembrandta jest bowiem o Niderlandach stulecia od końca XVI wieku do końca XVII. Czasu prosperity, dynamicznego rozwoju, a jednocześnie bardzo wyraźnej ekspansji poza kontynent europejski. Okręt, przy którym stoimy, ta rekonstrukcja, jest jednocześnie rekonstrukcją dumnego statku przemierzającego morza i oceany w służbie Kompanii Wschodnioindyjskiej, a z drugiej strony jest to rekonstrukcja marzeń i również ryzyka mieszczan i całej ludności Niderlandów. Przez Amsterdam i przez Lejdę, przez Antwerpię w południowych Niderlandach i przez Rotterdam. Tędy szedł bowiem handel, który bogacił mieszczaństwo miast, miasteczek i wsi. Każda wyprawa gdzieś bardzo, bardzo daleko przynosiła ogromny zysk, ale niosła ze sobą wielkie niebezpieczeństwa, które należało pokonać dzięki wiedzy marynarzy i zaangażowanego mieszczaństwa Niderlandów, tych północnych, które stworzyły Holandię, i tych południowych, które teraz nazywają się Belgią. Rzeczywistość Rembrandta to również zwierzęta. To ten piękny łabędź pędzla Jana Selina, namalowany dokładnie w połowie XVII stulecia, jest świetnym przykładem, jak bardzo kochano przyrodę i zwierzęta w tym mieszczańskim, zurbanizowanym świecie Niderlandów.
Podkładano pod nie różne znaczenia. To nie jest tak, że naturalistyczne malarstwo miało fotograficznie przedstawiać tę rzeczywistość. Tak, również było to dokładne pokazanie zwierząt, roślin, kwiatów, ale przede wszystkim doszukiwano się w tych obrazach ukrytych treści. Między wierszami, a powiedzielibyśmy między ruchami pędzla, ukrywały się namiętności, symbole i różnego rodzaju podteksty, które każdy malarz, a później każdy odbiorca starał się odkryć. W tym wypadku mamy pewien kłopot. Nie wiemy, co się kryje za tym właśnie pięknym ptakiem. Tutaj kaczka, tam jest jakiś, czy słonka, czy jakiś kaczor, piękne czerwone kwiaty wokół i wydaje się, że chodzi wyłącznie o pokazanie zupełnie niezwykłego zjawiska przyrodniczego. Ale czy nie ma tu ukrytej symboliki, nie jesteśmy pewni. Kwiat, który widzimy tutaj w zapleczu łabędzia, przypomina nam o pasji mieszczaństwa niderlandzkiego do uprawy kwiatów przy domostwach, przy pięknych rezydencjach i chociażby gdzieś tam między ulicami czy parkami Lejdy albo Amsterdamu. To, co miało miejsce w końcu XVI wieku i trwało przez następne stulecie, czyli wielkie zaangażowanie, cały wielki ruch na rzecz uprawy, ogrodnictwa, również podkradania nasion i cebulek. Legenda gorączki tulipanowej, wykreowana w XIX wieku, miała w sobie ziarno prawdy. Oni naprawdę kochali kwiaty, tulipany, lilie, róże były w cenie ogromnej, nie tylko finansowo przeliczalnej, ale również gdy chodzi o emocje i zainteresowanie. Upływ czasu nic tutaj nie zmienił i do dzisiaj te piękne kwiaty są wizytówką całego państwa. Świat Rembrandta to również wielkie mapy, wspaniale, dokładnie odwzorowujące rzeczywistość świata kontynentalnego. Patrzyłem na mapę pokazującą Holandię. Te poldery, niziny, ale również i wyżyny, bo tam Holandia to jest tylko 1/4 powierzchni zajęta polderami poniżej poziomu morza.
Ta mapa jest doskonałym odzwierciedleniem zamiłowania Holendrów do podróży i do konieczności handlowania na długie dystanse. Handel dalekosiężny, handel międzykontynentalny, to był ich żywioł. A jednocześnie jak wracali, to poświęcali się pielęgnowaniu ogrodów i mieli takie wazy, produkowane w Delftach z wieloma manufakturami tamże. Do dzisiaj słynna marka, ale mieli konkurencję. Delfty były otoczone całymi dziesiątkami wytwórni fajansowych w Holandii, w innych miejscowościach. I ta kobaltowo zdobiona, piękna waza ogrodowa jest przykładem małej architektury, którą wtłaczano, wkładano między kwiaty i krzewy ozdobne. Ta z końca XVII wieku bardzo duża waza fajansowa pokazuje to oblicze domowe, lokalne, takie bliskie rodzinie i wartościom, które wyznawali. Religia, dom i solidny handel na miejscu. To była ta dewiza Niderlandów, która stworzyła prosperity całego kraju i wszystkich tych miast, o których tutaj mówimy. W sali pełnej pejzaży morskich znajduje się jeden odbiegający swoją tematyką. To jest Droga wiejska pędzla Jacoba van Moschera. Obraz jest typowy dla malarstwa i całej sytuacji artystycznej Holandii. Ale jedna rzecz jest zupełnie szczególna. Należał do kolekcji Stanisława Augusta Poniatowskiego, niewykupionej od marszandów. Król gromadził szerokim gestem, przy nieograniczonym niemal budżecie, gromadził dużą kolekcję malarstwa europejskiego. Dramatyczne wypadki końca XVIII wieku, kolejne rozbiory Polski i ten trzeci, który zakończył żywot Rzeczypospolitej, a później śmierć króla, również kłopoty finansowe, które wynikały z jego bardzo ożywionego życia towarzyskiego, płacone alimenty, opłacani dworacy i również marszandzi. To wszystko sprawiło, że króla nie było stać na wykupienie już zamówionych i zgromadzonych obrazów.
Duża część tej kolekcji, która przebywała w Londynie, znajduje się obecnie w Dulwich Gallery. Stamtąd właśnie przyjechał ten obraz wiejskiej drogi, dość banalny, gdy chodzi o temat. Piękny, jeżeli patrzymy na niebo i tą przestrzeń, to powietrze, które tutaj zapełnia większość płótna. Ale jednocześnie trzeba pamiętać, że to jest obraz, który ma swoją historię. Historię splecioną bardzo dokładnie z historią Polski, ostatniego polskiego monarchy i tym, co się wydarzyło w XVIII stuleciu w naszej ojczyźnie. Dulwich Gallery nam go wypożyczyło i chętnie go przyjęliśmy, bo jest to połowa XVII wieku i Holandia, ale również jest to koniec XVIII wieku i Polska. Innym pejzażem w tej sali jest krajobraz zimowy. Też nietypowy, ponieważ normalnie Holandia jest przedstawiana w lecie, ewentualnie wczesną jesienią. Tutaj mamy śnieg, mamy zadymkę, mamy wyraźny mróz bijący z tego obrazu, stary młyn, jakiś wieśniak, który tam się mocuje z całym dobytkiem ciągnionym przez siebie drogą. Ta budowla, która jest tutaj w stanie złym i przysypana śniegiem, pod wiatrem, który wieje z całą mocą, to wszystko stanowi o uroku i niezwyczajnym charakterze tego obrazu. Pokazuje Holandię zimą, a normalnie wtedy ludzie się tam ślizgają, bawią, biegają, żeby się rozgrzać. Tutaj widzimy pracę, trud i strach. Zima, noc i bardzo trudne warunki atmosferyczne. To stanowi o zupełnie niezwykłej atmosferze tego obrazu. Dla spostrzegawczego widza znajduje się tam jeszcze jeden szczegół bardzo istotny dla Holandii – wiatrak. To było narzędzie, które produkowało energię, które zapewniało możliwość nie tylko produkcji, ale i przetwarzania tego wszystkiego, co było potrzebne do życia, do sprzedaży, do handlu i do eksportu za dalekie morza. Mamy esencję Holandii w czasie zupełnie niezwykłym przy portretowaniu miasta i tego obszaru, który normalnie widzimy tylko w lecie bądź wczesną jesienią.
Oglądanie wystawy zawiera również element zgadywania. Możemy szukać symboli, tu przedstawionych na planszach, na obrazach rozsianych po całej ekspozycji. Widzimy je zarówno we fragmentach, jak i w całości. Zależy tylko od spostrzegawczości Państwa, czy je znajdziecie na oryginałach. Ta wystawa jest bowiem przejściem również przez stulecie Niderlandów i przez bogactwo tej kultury. Musi się skończyć na Rembrandtach i na dwóch pięknych portretach tego mistrza, które wieńczą wystawę, a jednocześnie pokazują skalę talentu mistrza z Lejdy i jego naśladowców, rywali, wszystkich konkurentów, których setki marzyło o podobnej karierze i o podobnym talencie. Portret duszy Rembrandta jest bowiem portretem również mieszczaństwa i całego społeczeństwa holenderskiego. To jest ten cel wystawy, który chcemy osiągnąć i jednocześnie pokazać go w różnych odsłonach. Od Delft i całej majoliki tam produkowanej, przez obrazy, medale i świat wypraw międzykontynentalnych zawarty w mapach i karaweli stojącej u wejścia. To jest świat Rembrandta. Zapraszam.